Niezmiernie cieszę się, że mogę razem z wami tutaj dzisiaj być i podzielić się refleksją dotyczącą formacji do kapłaństwa. Pozwoliłem sobie zatytułować to moje wystąpienie Formować siebie, by towarzyszyć innym na drodze wiary. Jak formować siebie dzisiaj do kapłaństwa, żeby towarzyszyć innym na drodze wiary? To pytanie, myślę, że stawia sobie każde seminarium, ponieważ proces formacji prowadzi nas tak naprawdę do kapłaństwa, a kapłaństwo ma wymiar służebny. Na początku posłużę się cytatem z księgi proroka Jeremiasza, trzeci rozdział. Dam wam pasterzy według mego serca. Zapowiedź Boga. Dam wam pasterzy według mego serca. Ten tekst doskonale koresponduje z tym pięknym obrazem po prawej stronie w kaplicy seminaryjnej, obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa. Święty Ignacy obraz Pana Jezusa, jego serca nazywa serce żebraka. Jezus odsłania swoje serce i żebrze o naszą miłość. I z drugiej strony rzeczywistość dzisiejszego świata. Jedna siostra zakonna opowiada mi sytuację, która miała miejsce jeszcze tak niedawno. Przychodzi do niej pani znajoma i mówi: proszę siostry, moja wnuczka wypisała się z katechezy. Moja wnuczka przyjęła sakrament bierzmowania w tym roku, no i jeszcze okazuje się, że ten sakrament sprawował biskup Jacek Kiciński, mówiący te słowa. A siostra się pyta, a pytała się pani wnuczki, dlaczego wypisała się z katechezy? A wnuczka mówi, bo do tej pory żaden z kapłanów, który uczy katechezy, nie ukazał mi Jezusa żywego, prawdziwego. No właśnie, i teraz jak my mamy się formować, by towarzyszyć innym na drodze wiary? W zasadzie odpowiedź jest jedna. Mamy się formować, kształtować, by być świadkami Jezusa żywego i prawdziwego. Czyli tak naprawdę, jeśli człowiek nie spotkał Jezusa, Nigdy tym Jezusem nie będzie się dzielił. Będzie opowiadał o Jezusie, przekazywał wiedzę. Dlatego czas formacji seminaryjnej to przede wszystkim czas poznawania Jezusa, odkrywania Jego oblicza, doświadczania Jego obecności. Czyli na pierwszym miejscu muszę sobie postawić pytanie, kim ja jestem i do czego zmierzam, ku czemu podążam. Cel. Spotkać Jezusa, odkryć Jego oblicze. Dopiero jak ja spotkam Jezusa, to ja Go poznaję, zdobywam wiedzę o Jezusie. Czas formacji intelektualnej. I wreszcie co? Nabywam mądrości. Poznaję, zdobywam wiedzę, nabywam mądrości. To jest bardzo ważne, aby nabyć mądrości przez te lata formacji seminaryjnej. A mądrość według mojej definicji to wiedza przepracowana przez życie, oświecona łaską wiary. Wiedza przepracowana przez życie, oświecona łaską wiary. Jak się formować? Spoglądać na Jezusa. Jezus jest twórcą pierwszego seminarium i wydaje się, że był w dużo gorszej sytuacji niż my. Bo raptem w seminarium tutaj mamy ponad czterdziestu alumnów, a Pan Jezus zaczynał od dwunastu i jeszcze trafił mu się Judasz. A więc w dużo gorszej sytuacji był. I teraz zobaczmy, od czego Jezus zaczynał. Jezus na pierwszym miejscu dał się poznać swoim uczniom. Dał się poznać. Ja jestem dobrym pasterzem, moje owce mnie znają i idą za mną. Ja jestem dobrym pasterzem. Moje owce mnie znają. Jezus daje się poznawać. I wtedy, gdy uczniowie rozpoznali w Jezusie Syna Bożego, byli w stanie pójść za Jezusem. Człowiek jest w stanie pójść za kimś, kogo pozna, komu zaufa, komu uwierzy. Daje się poprowadzić. Myślę, że wszyscy wykładowcy mamy to doświadczenie, że jeśli studenci obdarzą nas zaufaniem, zupełnie w inny sposób przyswajają wiedzę, ta wiedza staje się treścią ich życia. Nie po to, żeby zaliczyć, ale żeby ukształtować swoje życie. A więc zobaczmy, Jezus jest tym pasterzem, który daje się poznać owcom i poznaje owce. Jezus poznaje. I teraz zobaczmy, Jezus powołuje apostołów, wskazując na konkretny proces formacji. On powołał ich, aby kontynuowali Jego misję. Ale teraz po co Jezus powołuje uczniów? Aby z Nim byli i Mu towarzyszyli. Potem nauczał i wyjaśniał. I w końcu posyłał. Aby z Nim byli, Mu towarzyszyli. Nauczał i wyjaśniał, a potem posyłał. Okazuje się często, że my czujemy się powołani i posłani. Natomiast zapominamy o etapach pośrednich. Abyśmy z Nim byli, Mu towarzyszyli, On nauczał i wyjaśniał, dopiero na końcu posyłał. Być z Jezusem i Mu towarzyszyć. Co to znaczy? Uczestniczyć w życiu Jezusa. Słuchać Jego słowa. Otworzyć serce na Jego słowo. To jest bardzo ważne. Czyli pierwszy etap formacji: słuchać Jezusa. Wiemy, że dzisiaj jesteśmy świadkami kryzysu słuchania. Dzisiaj nie potrafimy słuchać, dlatego że nie potrafimy słuchać Pana Boga. Jeśli człowiek nauczy się słuchać Boga, zawsze będzie potrafił słuchać drugiego człowieka. Ja mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, mojej posługi, jeśli ja mam czas dla Pana Boga, zawsze mam czas dla, dla ludzi, mam czas dla siebie. Jeśli nie mam czasu dla Pana Boga, nie mam czasu na słuchanie, nigdy nie mam czasu dla ludzi i nie mam czasu dla siebie. A powiem jeszcze bardziej przekąśliwie. Jeśli mam czas dla Pana Boga, mam czas dla ludzi, mam czas dla siebie i, szanowni Państwo, jeszcze trochę czasu uda mi się zmarnować. Natomiast nie ma czasu dla Pana Boga, nie ma czasu na nic. Czyli słuchanie. A więc Słowo Boże, przyjęcie Słowa Bożego, nie tylko w sposób fizyczny, ale w sposób duchowy. Czyli to Słowo pada na glebę mojego serca. To Słowo czynię swoim. A Słowo Jezusa? Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. Pierwsi będą ostatnimi, ostatni pierwszymi. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują i wreszcie miłujcie się, jak ja was umiłowałem.
Te słowa to konkretna rzeczywistość powołania kapłańskiego. Te słowa są adresowane do uczniów Jezusa. I teraz zobaczmy, słuchać, ale potem towarzyszyć, uczestniczyć w życiu Jezusa. Co to znaczy? Przyjąć styl Jezusa. A jaki był styl Jezusa? Lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, a Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy schronić. Później ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jezus idzie do ubogich, niewidomych, grzeszników, idzie do każdego człowieka. Przyjąć styl Jezusa? Naśladować Go w codzienności. Nie jest łatwo. Ta scena spotkania Jezusa z bogatym młodzieńcem. Panie, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Zachowuj przykazania. Zachowuj je. Sprzedaj to, co masz, rozdaj ubogim i pójdź za mną. Odszedł zasmucony. Szanowni Państwo, długo mnie to jakoś nurtowało. Dlaczego Pan Jezus nie powiedział: rozdaj ubogim to, co posiadasz i pójdź za mną? Ale najpierw sprzedaj. Co to znaczy? Zobacz, jaką ma wartość ten majątek, którym dysponujesz. Najpierw sprzedaj. Dopiero jak uzyskasz ze sprzedaży należność, rozdaj. A więc zobaczmy, Jezus chce, abyśmy szli w sposób świadomy. Świadoma rezygnacja z czegoś. A więc możemy powiedzieć, że na początku pójście za Jezusem lekko zaboli. Po co? Aby uzyskać wolność serca. A więc jeśli chcemy się kształtować na wzór Jezusa, nasze serce mus-, musi być wolne. To tak jak alum pierwszego roku, który przed chwilą złożył ślubowanie, pyta się księdza rektora: księże rektorze, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? No, zachowuj przykazania, księże rektorze, zachowuję. Przestrzegaj regulaminu seminarium, księże rektorze, to chodzący regulamin. No to teraz, bracie, sprzedaj to, co masz, rozdaj ubogim i pójdź za mną. Początek formacji. Uwolnij swoje serce. Uwolnij, tak? Uczyń swoje serce wolnym. Bo my bardzo często chcemy je mieć jakiś margines, tak? Ale szanowni Państwo, wiemy, że margines nigdy nie jest szerszy od kartki, ani furtka od bramy. A więc bądź wolny, stań się, czyli bądź do dyspozycji Jezusa. I to jest najpiękniejsze. I teraz zobaczmy.
Jak idziemy za Jezusem? Kolejny etap, wierzyć w moc powołania. Jezus spojrzał na nas wzrokiem pełnym miłości i powiedział: pójdź za mną. Uwierzyć, że to On mnie powołuje. To jest wzrok Jezusa. On powiedział: pójdź za mną. Kiedy powołał apostołów? Po nocy spędzonej na modlitwie. Jezus mówi: pójdź za mną. I oni poszli. Ja mam też takie powiedzenie, mianowicie, że jeśli kogoś Jezus powołuje, to sam go na drogę pakuje. Czyli jeśli Jezus powołuje, wyposaża cię we wszystko, co jest niezbędne, abyś był szczęśliwym człowiekiem i osiągnął łaskę zbawienia. A więc jeśli Jezus powołuje, na drogę pakuje. Sam wyposaża we wszystkie środki niezbędne. Myślę, że wielu z nas o tym się przekonało. Kiedy jest najgorzej? Jak Jezus powołuje, a ja sam siebie na drogę pakuję. Jaka jest odpowiedź? Zawsze w coś się wpakuję. A więc to jest droga zaufania, to jest droga wiary. A więc jeśli idę, wierzę. Dlatego na drodze pójścia za Jezusem ja poznaję Jezusa. Ale poznanie prowadzi do wiary. Wiara prowadzi do poznania. Wzajemne uzupełnianie. Pamiętamy kryzys we wspólnocie apostołów? Gdy Jezus mówi, czy i wy chcecie odejść? I Piotr mówi, Panie, do kogóż my pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, myśmy poznali i uwierzyli. Poznali i uwierzyli. Czas studiów. Poznawanie i umacnianie wiary. Umacnianie wiary i poznawanie Jezusa. Dlatego na drodze powołania są bardzo ważne trzy etapy. Myślę, że w każdym życiu, czy to będzie małżeńskie, rodzinne, jakiekolwiek, zawsze są trzy etapy. Pierwszy etap to jest entuzjazm. Drugi etap to jest kryzys. I trzeci, najważniejszy, wierność. A więc zobaczmy, ten entuzjazm, on zostaje oczyszczony. Właśnie to, co ludzkie, zostaje oczyszczone poprzez to, co Boże. Bo jest takie niebezpieczeństwo, że na studiach teologicznych my zaczniemy się zajmować Panem Bogiem. Lubimy się zajmować Panem Bogiem. No, czytamy Słowo Boże, mamy różne opracowania, książki teologiczne, księdza profesora Pawliny i innych znanych, tak? Zajmujemy się Bogiem. No i może powiedzieć taki alum, ja już tak poważnie zajmuję się Panem Bogiem. Natomiast co jest w naszym życiu najtrudniejsze? Wtedy, gdy Bóg zaczyna się nami zajmować.
Czyli czas formacji to jest czas, w którym nie tylko zajmujemy się Bogiem, ale pozwalamy, aby Bóg zajął się nami. Przytoczony przez księdza rektora święty Jan od Krzyża. Jak Bóg się zajął nim, stracił totalnie grunt pod nogami. Wszedł w noc ciemną, a w tej nocy ciemnej napisał najpiękniejsze dzieła mistyki chrześcijańskiej. No właśnie. Pozwolić, aby Bóg się mną zajął. Dlatego powołanie jest darem, jest łaską. Ja oczywiście powołanie też do kapłaństwa nazywam tym szczególnym darem, które Bóg daje człowiekowi i mówię, że to jest zaproszenie do raju. Tak? Do najbliższej współpracy, komunii, bliskości z Bogiem. W raju, gdy człowiek otrzymał od Pana Boga to cudowne, piękne miejsce, w którym doświadczał miłości Boga i wzajemnej relacji między sobą, Pan Bóg powiedział, parafrazuję, doglądajcie i pielęgnujcie to, co ja wam daję. Doglądajcie i pielęgnujcie, a będziecie szczęśliwi. Czyli bądźcie posłuszni mojemu słowu, tak? Możecie sięgać po owoc drzewa życia, nie ruszać z drzewa zakazanego. Będziecie szczęśliwi, jeśli będziecie doglądać i pielęgnować. Co to znaczy doglądać i pielęgnować? Doglądać i pielęgnować, proszę Państwa, to znaczy czuwać. A czuwać to znaczy kochać. Dogląda i pielęgnuje ten, kto czuwa i kocha. Niestety nasi pierwsi rodzice w raju przestali czuwać. Przestali doglądać, utracili raj. Tak jest również z drogą powołania do kapłaństwa. I w ogóle z powołaniem kapłańskim. Pan Bóg mówi, daję ci raj, daję ci przestrzeń, w której możesz być szczęśliwy, ale warunek jest jeden. Drzewo życia. A co jest drzewem życia, które daje życie wieczne? Eucharystia. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, ma życie wieczne. Ale jest drzewo zakazane. Czuwaj, doglądaj, pielęgnuj, kochaj. Kiedy człowiek traci łaskę powołania? Gdy przestaje czuwać, pielęgnować, kochać i doglądać. I tak jest z powołaniem kapłańskim, małżeńskim i każdym. Jak przestaje czuwać, przestaje kochać, doglądać i pielęgnować. I wtedy staje się ziemią niczyją.
I teraz zobaczmy, jest ten moment entuzjazmu, jest moment kryzysu, ale najważniejsza jest postawa wierności. I teraz ta wierność w czym się objawia? Jestem do dyspozycji. Jestem do dyspozycji. I teraz, moi kochani, Jezus powołał, aby z Nim byli, Mu towarzyszyli, nauczał i wyjaśniał i posyłał. Jaki jest króciutko dzisiejszy świat, do którego jesteśmy posłani? Oczywiście te znane nam słowa, globalizacja, inkulturacja, ale w tym wszystkim człowiek coraz bardziej wydaje się zagubiony, głód duchowości, brak powołań, brak trwałych decyzji. Dzisiejszy człowiek nie podejmuje trwałych decyzji. Lęka się zobowiązań i my jesteśmy posłani do tego świata. Można oczywiście jeszcze wymieniać wiele cech dzisiejszego świata, w którym my żyjemy. Ogólny zamęt, głód duchowości. I teraz jakie jest powołanie kapłańskie? Można by powiedzieć, że kapłan w dzisiejszym świecie jest posłany do wspólnoty. Tak jak Ojciec Święty Franciszek mówi, pierwsza sprawa to jest duszpasterstwo obecności. Być. Po prostu być tam, gdzie Pan Bóg cię posyła poprzez decyzję przełożonych, w tym przypadku biskupa Romualda jako ordynariusza, tak? Masz być tam, gdzie ja cię posyłam. Być. Duszpasterstwo obecności. Wtedy, gdy zatrzymamy się w tym miejscu, w którym jesteśmy, dopiero rozeznajemy. Zatrzymanie się jest okazją do rozeznania. Ojciec Święty Franciszek powiedział, że szczytem miłosierdzia w dzisiejszym świecie jest umiejętność poświęcenia czasu dla drugiego człowieka. Szanowni Państwo, idziemy odwiedzić kogoś chorego, z bliskich znajomych, rodzice, krewni, do szpitala. Idziemy z wizytą, króciutka wizyta. Pytamy się, czy coś ci potrzeba? Jaka jest pierwsza odpowiedź? Nic. Dlaczego? Bo ta osoba nie chce nas kłopotać. Nie chce nas kłopotać. Dopiero jak się zatrzymamy przy tej osobie, pobądźmy pół godziny, godzinę, wcale ta osoba nie musi nam mówić, co jej potrzeba, ale sami dostrzegamy potrzebę. To trzeba poprawić, to przynieść, to załatwić. Doskonale wyczuwamy. Dlatego co jest istotą? Bycie. Jeśli jesteśmy w danym miejscu, ze wspólnotą, to Duch Święty doskonale podpowiada, co mamy czynić. To jest bardzo ważne dzisiaj.
w Kościele umiejętność rozeznawania znaków czasu. Ale rozeznamy, jak będziemy. Zobaczmy Stary Testament. Naród wybrany idzie w obłoku. Obłok opła opada, naród się zatrzymuje. Obłok do góry, naród do przodu. Musi być czas rozeznania. Dlatego posługa kapłańska, jak mówi papież Franciszek, z jednej strony kapłan ma pachnieć owcami, ma być blisko ludzi. I tam, gdzie kapłan jest blisko ludzi, zawsze są ludzie blisko kapłana. Ja sobie pozwoliłem kiedyś jeszcze dodać do tego, co powiedział Ojciec Święty Franciszek, że kapłan ma nie tylko pachnieć owczarnią, ale do owczarni zanieść zapach Boga. Do owczarni zanieść zapach Boga. Kapłan ma pachnieć też Panem Bogiem. I w ten sposób kim jest? Znakiem obecności Boga tu na ziemi. Wcale nie musi działać. Po prostu ma być. Tak samo jak mamy znaki drogowe, prawda? Znak drogowy, żeby spełniał swoją funkcję, musi stać we właściwym miejscu, być widoczny i czytelny. Jeśli znak drogowy jest niewidoczny, nieczytelny, proszę Państwa, lepiej, żeby go nie było. Postanowi zagrożenie dla ruchu publicznego, a jeśli go nie ma, to jest zasada ograniczonego zaufania, tak? A więc ma być widoczny, czytelny, stać we właściwym miejscu. Co znak robi? Informuje, prowokuje i towarzyszy. Informuje o kierunku jazdy. Prowokuje do wyboru drogi. Towarzyszy, jest obecny. Dlatego dzisiaj, no właśnie, jak formować siebie, by być tym znakiem obecności Pana Boga? Wskazywać, być, słuchać, towarzyszyć. Dlatego bardzo ważne trzy elementy na drodze powołania. Proroctwo czuwania, proroctwo radykalizmu i proroctwo spotkania. Czuwanie, bycie do dyspozycji, otwartość na działanie Ducha Świętego, radykalizm, czytelność, spotkanie, czas. I teraz zobaczmy ostatni ten element na wzór Maryi. Być wiernym do końca, aż po krzyż. Czyli być wiernym do końca z tymi, do których jesteśmy posłani. To jest bardzo ważne. Wierność do końca, być wiernym. Wiemy, że dzisiaj świat, w którym my żyjemy, to pojęcie wierności zostało zdewaluowane. Mówimy, że żyjemy w kulturze tymczasowości, nowy styl życia na próbę, kultura chwili, natomiast wierność to jest fundament. Pytam się bardzo często tych, którzy przeżywają różne jubileusze, mianowicie jaki macie, jaką macie receptę na udane, szczęśliwe życie? dziewięćdziesiąt pięć procent mówi wierność. Wierność Bogu i wierność człowiekowi. Jak zatem, szanowni państwo, formować się do tego, by towarzyszyć innym na drodze wiary? Być świadkiem. Spoglądać na Jezusa, który powołał nas do tego, abyśmy za Nim szli, Jemu towarzyszyli, słuchał i wyjaśniał, a później posyłał, czyli być do dyspozycji tych, których Pan Bóg nam daje. Dziękuję za uwagę.